Siema, witajcie kochani. Chodźcie, pokażę wam efekt końcowy, póki nasz kierownik Dariusz nie zasłoni nam całego podwozia. Ja przerzucę kamerę i zaraz wam wszystko pokazuję. Zerknijcie sami. Zerknijcie na te detale. Zobaczcie, jak fenomenalna jest ta masa. Naprawdę hybrydowa masa elastyczna. Zerknijcie, jak włosy murzyna. <laughs> I tutaj już jesteśmy na etapie. Cała konserwacja wygląda jak dywanik na spodzie samochodu. Każda śrubka, każdy gwincik zostały solidnie zabezpieczone w miejsca niedostępne. Oczywiście elementy zawieszenia puściliśmy woski. Jeszcze pod amortyzator, pod sprężynki pójdą woski. Także zerknijcie, poliuretany na elementy zawieszenia wylądowały. Wszystkie niedostępne miejsca idzie wosk. Tutaj już zbiornik paliwa mamy zamontowany, ale pokażę wam wszystkie śrubeczki. Wahacze są polakierowane. W miejsca niedostępne, tak jak wam mówiłem, woski. Zerknijcie. Na elementach zawieszenia oliwy poliuretanowe z firmy Hempel. I zobaczcie to, co tutaj się dzieje. Wszystkie przewody hamulcowe, paliwowe, cała instalacja nietknięte, są jak nowe. A na podwoziu dywanik, bo inaczej nie można tego nazwać, czyli dywanik z hybrydy. Zerknijcie, progi też zostały zabezpieczone, gdyż były tylko w podkładzie. Także tak e, wyglądają, tak wyglądają progi, kochani. Tutaj osłony też zerknijcie. Cały las śrubek. Każda śrubka została solidnie zabezpieczona. Tutaj mamy też, zerknijcie, przednią belkę. Wszędzie mamy puszczone woski. Także tak to się, kochani, prezentuje. Jakość, zerknijcie jeszcze raz. Tak się to konserwuje i tak powinno to wyglądać. Mam nadzieję, że będzie kolejny zadowolony klient.